Ponad 13 tysięcy brutto. Tyle wyniosło średnie miesięczne wynagrodzenie prawników według raportu płacowego Antal, opublikowanego w 2022 roku. Najbardziej zyskiwali prawnicy ze specjalizacji takich jak podatki czy prawo pracy. Niezmiennie na brak ofert nie mogli narzekać specjaliści z obszaru fuzji i przejęć czy sporów prawnych. Duża dynamika zmian w obszarze podatków i prawa pracy skutkuje coraz większymi kosztami związanymi z obsługą prawno-podatkową z tego obszaru. Z tego właśnie powodu coraz więcej firm decyduje się na zatrudnienie prawników wewnątrz organizacji, tak zwanych in-house lawyers. Jak będzie wyglądać branża w 2023 roku? Jacy specjaliści będą najbardziej pożądani i jakie trendy obserwujemy? Zapraszamy na konferencję online Rozwój kariery prawniczej już 10 maja, gdzie opowiemy więcej o rynku prawników w Polsce. Link do rejestracji znajdziecie w opisie. Zapraszamy serdecznie.